Głównym zmartwieniem Brukseli nie jest wcale Grecja. Tym zmartwieniem są Hiszpania i Włochy. To tam odbędzie się główna bitwa w kryzysie zadłużeniowym w strefie euro. Problem z Hiszpanią polega na tym, że kraj ten jest pogrążony nie tylko w kryzysie zadłużeniowym, nie tylko w kryzysie gospodarczym, ale również w kryzysie bankowym. Nie ma skąd wziąć pieniędzy na ewentualną pomoc dla swoich pożyczkodawców. Chce więc, by banki uzyskiwały ją bezpośrednio z europejskich mechanizmów wsparcia. Na to, do tego, co do tego skłonna byłaby się zgodzić Komisja Europejska, ale nie zgodzą się prawdopodobnie Niemcy.